Siemaneczko, z tej strony Hiena, dzisiaj kolejny odcinek z Minecrafta Pocket Edition i dzisiaj w końcu, w końcu znalazłem, w końcu znalazłem yy, już drugą, co prawda, yy, co, drugie miasto Endu, bo jedno było tuż obok mojego portalu, i lecz nie było tam nic. Jestem teraz tak bardzo szczęśliwy. Czekajcie, muszę sobie jeszcze... Aha. Jestem tak bardzo szczęśliwy z tego też powodu. No nie! Tylko najpierw, e, moi drodzy, niestety musimy sobie poradzić z tymi panami. Ale to wydaje mi się bez problemu. I to jest już druga lub trzecia moja... Yy, mm, moja twierdza endowa. Tak będziemy to nazywali. Druga lub trzecia. Jestem tak szczęśliwy, bo w tamtych nie było nawet takiego malu, maluteńkiego stateczka. Dobra, ten leży. Ej, na hita. Lol. Dziwne, serio dziwne. Jestem po prostu tak szczęśliwy. Mamy też tak dużo mieczy, kilofów, yy, w ogóle wszystkiego mamy dużo. Wszystkiego mamy po trochu. No niestety, jak widać, mm, zniszczyły mi się już budki moje niezniszczalne <clears throat> z naprawą. <clears throat> No ale niestety. Niestety, no to się musiało stać. Ale dobra, mordo. No nie, proszę, nie, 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 tam nie chcę. Dobra, będziemy musieli pójść na samą górę najpierw. Do tego typa. No i teraz co? Schodzimy, tak? No nie mamy co... O! O! Już drugi mi się zrespił tu, widzę. A one są... No nie, dobra. Bardzo podobno potrzebne do farmy yy, endermanów, bo endermany nienawidzą tych endermite'ów? Coś takiego. Dobra, umieraj. O! Wypadło coś z niego? Nie. No i dobra, mordeczki. Tutaj chyba będą skrzynki. Tak, tu będą... O nie. Tu powinny być skrzyneczki, tylko... A nie, tam będą chyba na samej górze, mi się wydaje. Dobra, bam. Bam, bam. Tu nic. To tu, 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 do góry. A. Żebym nie spadł. Proszę, nie zrzucajcie. Chociaż trafić mnie możecie zawsze. Nie będę się tak wysilił. No, któryś mnie trafi. O, dawaj, dawaj. Dobrze. Dzięki, mordeczko. Dostaniesz za to prezent.
Nie ma za co. Osiem. Osiem będą cztery y, T T. Fajne. T T fajne X D. Mm. Dobra, osiem było i mamy jeden... Trzy z niego wypadły, to jest przecież niemożliwe. Jak ja grabież, ta grabież serio widzę działa. Dobra, kolejny. Nie trafił? O nie, trafił już. Za drugim, za drugim strzałem to sobie trafił porządnie. E, czekajcie, mogę zjeść... E, e, tak, tak przy okazji to będzie, nie? Mm, ale czekajcie, jeszcze nie miałem skrzynki żadnej. Ty! Mm. Który trafi, który? Dobra, tego... Bam. Ej, który... O! Jest Ender skrzynka i... No, dawaj szybko. Dawaj mnie tą perłę, dawaj mnie. No szybko. Niech ten efekt już mija. Czekajcie, co to jest za efekt? Absorpcja. Co to niby jest absorpcja? Nie wiem. Uuu, siodło. <laughs> Uuu, ale fajnie. Wow. O, dwie wypadły? Trzy wypadły, ja nie mogę. Eee, skrzynia kresu jest pusta, zapomniałem. Zapomniałem. Przecież ja muszę zniszczyć tą skrzynię kresu. Chyba. Eee, o, tu jest typek. To najpierw cię dowalę. Nie. Dobra, dzięki za pomoc. O ty! No ale nie chciałem takiej pomocy jeszcze. Za dużo dla mnie robisz. O nie, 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 znika, znika, znika. No bez jaj. E, do widzenia. No dobra. Aj. No nie, no nie mogę tak, nie mogę tak marnować. Dwa wpadły aż. No, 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 no. Ej! Ludzie, ja jestem głodny przecież. Jakbym teraz spadł... Nie, aż takim marnotrawcem to ja nie będę. O, absorpcja mi mija. Nie wiem, co to było za bardzo. A, dobra. Bam. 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 Bam, dobra. Jak teraz spadnę, to zginę, więc... O, dobra. Dobra, chyba każdy wie, gdzie to prowadzi, nie? Mi się wydaje, że każdy. A ja... Dobra, trafię.
Co jest? Co jest? Co jest? Ja nie mogę. Nie, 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 nie. Złote jabłko, złote jabłko! Ludzie! Ja nie mogę. Uff. Dobra, mamy to. Bierzemy potkę. Natychmiastowe zdrowie. Mm, bam i bam. Jedną sobie weźmiemy jak na razie. Albo dwie. A, nie widać mi ich. To sobie je damy zamiast jednego kilofu może, co? Jedną sobie dam zamiast kilofu. Złote jabłko i resztę zostawimy. No i dobra, moi drodzy, czy wy widzicie to samo co ja? No jak na razie nie widzicie, bo zasłania to bardzo niefajny pan o nazwie Shulker. Ale dobra. Uuu, przez przypadek zajrzałem, przez przypadek. No i dobra, moi drodzy, zobaczmy, ile jeszcze z niego wyleci. No pewnie jedno, bo widać jedno. Jak widać dwa, to tak jedno. Moi drodzy, dziękuję. Dziękuję, koniec odcinka, do widzenia. Nie no, żartuję oczywiście. Oczywiście żartuję. I oczywiście otwieramy sobie to. No i co by sobie stąd wziąć? Powolne opadanie cztery. No, mi się wydaje, że, że będzie y, wystarczało, nie? No, zaraz sobie zajrzymy do skrzyneczek, oczywiście. Bam. Zbroi mamy już coraz mniej i... Nie najgorzej, nie najgorzej, nie. Nie najgorzej. No i trzy diamenty, no. Cztery? Pięć? Uuu. Ochrona przed pociskami. Fortuna dwa, już kolejna. Naprawa, wydajność i ochrona przed pociskami i tak dalej, i tak dalej. To jest nic. Najważniejsze jest oczywiście dla nas to. Nie no, żartuję. Nie wiem, po co to brałem. Przecież mam czterdzieści cztery T. Yy, powiedzcie mi, że mam budulca. Nie, nie mam budulca. To czekajcie. Aha. Po, chciałem powiedzieć, no to załatwię sobie budulca. No i sobie załatwiłem właśnie budulca. No więc dobra, bam. Mm. Bam. Na ludziska. Jakby coś mamy elytrę. O, tego w ogóle nie zbierałem. No nie. Chociaż to ja nie mogę, jakbym ja teraz spadł. Jakbym ja teraz spadł, to bym miał elytrę, ale pewnie nie umiem jej używać. Nie no, pewnie coś tam umiem, moi drodzy, ale no. To jest dopiero trofeum, nie?
Dziękuję. Głowa smoka. Trofeum największej wagi. Dziękuję, dziękuję. I do widzenia. Dobra. Sprawdzę teraz, czy umiem tym latać. Boję się, że nie. Bardzo się boję, że nie. Ale najwyżej się zabiję, nie? No nie! No, jak widzicie, już się zabijam. A czy tu jest jeszcze jeden shulker? Dobra, moi drodzy. Lecimy! Ej, kolejna! Ja nie mogę! Jak? Ha! Moi drodzy, jeżeli to jest pra... Nie. Typku. Knypku. Ja nie mogę, nie, to by było niemożliwe. Jednak, a jednak. X D. X D, moi drodzy. No, dawaj, dawaj, możesz mnie nawet walnąć, pozwolę ci. Jakim cudem? No, moi drodzy, ja jestem już mega szczęśliwy. No i druga, tak o sobie wlatuje. W skrzynkach mamy takie coś, takie coś, takie coś, takie coś i takie coś. W tej mamy uuu, takie coś, takie coś. No, emeraldy, tak, tak wiecie, przy okazji, tak po znajomości emeraldy. A nie, to sobie, a nie, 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 ja, ja jednak nic nie mówię. No, wiecie, emeraldy są tak po znajomości, od kolega dostałem, nie? Od kolega, od kolegi. No, jak widzicie, ma się to szczęście, ma się to szczęście. Mm, ma się to szczęście. No, nie każdy tak owe posiada. No dobra, zjem sobie. Stać mnie, ludzie. Stać mnie przecież. Bam. Bam. Mnie by miało nie było, było miało co... Eee, jak zwał, tak zwał. Mm, bam. Bam. No i dziękuję za drugą głowę smoka, nie, mordeczki? No co? A. Czekajcie, czy mam na nią miejsce? Oczywiście, że nie mam. To ja sobie teraz tak... No nie. Bo ja mordeczki nie chcę, żeby ta głowa gdzieś odleciała. Bam. No nie. Serio? To wyrzucę to tak daleko, że teraz nigdy nie wróci. Bam. No jak widzicie, druga już tak, tak, nie wiem, tak przy okazji jakoś. Uuu, te twierdze yy, wpadają. Sam nie wiem, jak się to dzieje, uwierzcie mi, sam nie wiem. E, tu jest gdzieś shulker, ale on mnie nie interesuje już. No i znowu mam ten efekt. Mm.
I bum do góry. O nie, nie dolecę! No to dobra, będę się musiał spinać. No jak widzicie, mm, ma się tego farta, ma się tego farta. A czy tu będę miał farta ze skrzynką jakąś? Niestety nie. Mm, no niestety nie. Cicho tam. No serio. No największego farta to jednak nie mam. Jednak nie. Dobra. Albo to jest największy skill. No, największego skilla to nie wiem sam kto ma. Według mnie. Szymic ma nie, najmniejszego, ale dobra. Bam. Uwierzcie, na Pocket Edition się trudno gra i tylko dlatego to nagrywam. Hehe. He. Trochę to bez sensu powiedziałem. Ale dobra. Mm. E, tu jest ten pan, tu jest to. No elo. Dziękuję. Czekajcie, sprawdzę sobie. Mam dwadzieścia. Mam dwadzieścia dwa. I mam dwa, cztery wyleciały. No to dwadzieścia siedem. No, no chyba jeżeli wyleciało pięć, to to jest niemożliwe, nie? To jest po prostu niemożliwe. Jeszcze do góry troszeczkę. Słyszę szalkera. Fajne. No nie! Ja nie mogę. To było smutne i sobie postanowiłem, że sobie poskopuję po prostu bloczki. O nie, tam ja nie mam za... O, dzięki. Który to? pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No, dobra. E, dzięki, mordeczko, serio dzięki wielkie za pomoc. Uuu, prawie, prawie bym spadł. Dobra, yy, nie no. Jednak tak marnował nie będę może, co? Najpierw sobie zjem to, potem sobie zjem tamto. Każdy będzie y, miał coś dla siebie. No, o! Szczęściarz ze mnie, serio szczęściarz ze mnie. Nie mam skilla, ale szczęściarz ze mnie. E, mówiłem coś o szczęściarzu, bo ja stąd chyba idę. Nie, nie ma sensu tam się chyba wybierać. Albo po prostu na luzie. Bam. No nie, to był zły pomysł. To był kurczę zły pomysł, ale dobra. Mm. E, sorry, mam zachowaj ekwipunek, ale musiałem po prostu. Na wyprawę do endu musiałem. No i niestety, kurczak. No to dobra, co? Co nam pozostaje, nie? Pozostaje nam wrócić do naszej rutyny.
Tak trochę mi. A, poczekajcie, bo ja mam przecież elytrę. To w następnym odcinku coś tak przeczuwam, że będzie e, niezła budowa e, wieży. I to ogromniastej jakiejś pewnie wieży. A ja się z wami żegnam. Cześć!